Dzień dobry kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Ja się nazywam Ania Gleń. Prosiliście, więc jestem. Dzisiaj jestem z dermarollerem i wykonam nim pielęgnację, czyli mezoterapię mikroigłową. Żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, ja nie jestem kosmetyczką, nie jestem kosmetologiem, jestem zwykłą użytkowniczką i to będzie mój pierwszy raz z tej długości igłami. Mój pierwszy dermaroller wyglądał w ten sposób. Był plastikowy, dość lekki, a długość igiełek to 0,2 mm. Dzisiaj będę używała rollera z firmy Swiss Clinic. Dostałam takie pudełko z trzema różnymi głowicami. Mamy 0,2 mm do okolicy oczu, 0,5 mm do twarzy i 0,5 mm, on jest szerszy, do ciała. Może dwa słowa wstępu, co to jest dermaroller, po co go stosujemy i jakie ma nam korzyści przynieść. To jest urządzenie, które na końcu ma głowicę z dużą ilością igiełek. I teraz rolując sobie twarz, robimy taką siatkę nakłuć i uszkadzamy sobie skórę. W miejscu, gdzie skóra jest uszkodzona, nasza skóra wysyła sygnały, że to miejsce powinno być naprawione, więc tworzą się nowe zasoby kolagenu i elastyny. Czyli nasza skóra po takiej kuracji powinna być odświeżona, odmłodzona, linie mimiczne powinny być zmniejszone, pory powinny być zwężone. Generalnie same korzyści. Bardzo ważne jest, żeby utrzymać to urządzenie w nienagannej czystości, więc po każdym użyciu musimy przelać bardzo gorącą wodą i zdezynfekować całą głowicę. No i oczywiście mieszkanko. Ja mam teraz twarz oczyszczoną i spilingowaną, dzięki czemu moja skóra jest nieco cieńsza. Ja mam założone 0,2 mm i będę tutaj sobie rolowała okolice oczu. Do całej twarzy będę stosowała długość 0,5 mm. Natomiast mój wcześniejszy roller właśnie miał długość 0,2. To jest długość, która nie zrobi zbyt dużych uszkodzeń na skórze, natomiast bardzo fajnie służy do tego, żeby składniki aktywne, które później będziemy sobie nakładać, mogły głębiej wniknąć w skórę. W dołączonej ulotce jest napisane, żeby rolować skórę przez 2-4 minuty w różnych kierunkach. Tak też więc będę robić. Boję się trochę tego, no ale jedziemy. Chodzi o moje pierwsze wrażenie. Powiem Wam, że całkiem przyjemne. Ja bardzo lubię też peelingi do twarzy, lubię takie, wiecie, mocne zdzieranie, więc to nie jest nieprzyjemne. Czuję te igiełki, ale bez przesady.
Po tym zabiegu przebarwienia mają się również rozjaśnić, więc na to też liczę, bo moje tutaj przebarwienia w okolicy oczu w dalszym ciągu są widoczne, a teraz szczególnie po lecie. Nie uciskam jakoś nadzwyczaj mocno, po prostu jeżdżę. Ten roller sam w sobie jest dość ciężki, więc myślę, że tutaj siła nacisku wychodzi sama z siebie. No dobra, przejdę teraz do drugiego oka. Już końcówka była dość bolesna. Przejdę do drugiego oka i tak samo w różnych kierunkach. Spokojnie, to jest do przeżycia. To naprawdę nie boli tak, jakby się wydawało, że te igiełki mogą nas skrzywdzić. Zobaczymy, jak będzie 0,5. Różne są też teorie na temat wymiany tych głowic, bo doczytałam się różnych wersji. Niektórzy twierdzą, że taka głowica jest jednorazowa, ale ja myślę, że to chodzi o bardziej te tańsze wersje. Niektórzy twierdzą, że ta głowica powinna być wymieniana po 10 użyciach. No i teraz znowu są różne szkoły, jak często można stosować tego typu roller. Wraca do domku, tylko ja ją muszę teraz jakoś zdjąć i umieścić w mieszkanku. O, nie, spokojnie. To się po prostu wyciąga. Zamykam i biorę się za 0,5 mm. On już ma inny kolor, jest bardziej szary, tamten był biały. Nakładam i jedziemy. Tu już widać, że te igiełki są dłuższe. <laughs> No tego się boję. Uwaga, pierwsze podejście. No, czuć bardziej. Nie, że jakoś strasznie mocno, ale teraz czuję okolice oczu, że ona jest taka piekąca. No i teraz właśnie jak jest z tą częstotliwością? Tu na ulotce jest napisane, że stosujemy kurację przez 5 dni, później 5 dni przerwy, 5 dni, 5 dni przerwy i tak przez 2 miesiące. Natomiast w internetach się gdzieś doczytałam, że te najkrótsze igiełki możemy stosować co powiedzmy 3 dni, a 0,5 mm możemy stosować co tydzień, co 10 dni, a natomiast 0,75, bo jeszcze są też tego typu igły, możemy stosować co 3 tygodnie. I teraz nie wiem, w którą ze stron pójdę. Czy będę stosowała faktycznie tak, jak jest tutaj napisane, 5 dni i 5 dni przerwy, bo to mi się wydaje hardcore. Czy na przykład raz w tygodniu to 0,5. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie zdecydowałam. Zobaczymy, jak moja skóra będzie wyglądała jutro.
Uuu, tu czoło boli. No, czoło boli. O! Tak też właśnie słyszałam, że czoło jest najbardziej bolesne. No, ładnie zaczerwieniona. Oczywiście nie powinniśmy stosować tego urządzenia na aktywne zmiany trądzikowe, na jakieś otwarte rany, w miejscach, gdzie mamy może jakąś opryszczkę. Generalnie, jeżeli skóra jest uszkodzona, nie stosujemy. Tu żuchwa spoko. Oj, czuję, że twarz mnie piecze. Tutaj też ta okolica jest bolesna. No i szyja. Ale szyja w ogóle nie boli. No i nos, bo jeżeli to ma zwęzić pory, no to ja poproszę na nosie. Roller wraca do domku. Teraz będę musiała go umyć i zdezynfekować. W ulotce jest napisane, że teraz powinnam szybko nałożyć serum, że kanaliki są otwarte od 3 do 5 minut. Więc nałożę sobie serum, wybrałam Neostrata i to jest Bionic Face Serum. To jest serum bez zapachu i hypoalergiczne, skierowane jest do skóry suchej. Ma również powodować, że plamy pigmentacyjne będą bardziej rozjaśnione, więc nakładam sobie właśnie sporą dawkę tego serum. Wybierając kosmetyk, myślę, że powinniśmy się kierować tym, żeby był on jak najbardziej naturalny, bo pamiętajmy, że składniki właśnie będą wnikały w głąb skóry. Oj, czuję pieczenie. Więc te niedobre składniki również będą tam wnikały, więc myślę, że sera, które będą zawierały pochodne ropy naftowej, no to może niekoniecznie do tego zabiegu będą odpowiednie. I to wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało i mam nadzieję, że to zaczerwienienie zejdzie podczas nocy, bo jest godzina 22. To właśnie była moja wieczorna pielęgnacja. Zobaczymy, <laughs> jak skóra będzie wyglądała rano. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i buziaki. Pa!